Ja naprawdę już dość długo żyję i były różne rządy, ale tyle po prostu głąbów u władzy, jak w tej chwili, to takich ochlokratów, takiego pospólstwa niewykształconego, bez rozumu, to jeszcze nie widziałam na czele z Tuskiem. Jak posłucham panią Leszczynę Nowacką, która niszczy szkodnictwo, czy Hołownię, który chce być prezydentem, czy panią Jachirę, nie wiem z jakiej ona partii, chyba z PO, idiotkę skończoną, Jońskiego, Szczerbę, Kidawę Błońską po prostu, która zresztą wywodzi się z rodu polityków i jej chyba pradziadek był jednym z ministrów czy w przedwojennym rządzie, czy Ewę Kopacz, no na czele z Tuskiem, po prostu to można się załamać. No parę